Witam wszystkich w kolejnym odcinku o roślinach pożytkowych. Jest godzina 20. Chmurki są, a dziewczyny pracują jeszcze. Tak, jak ktoś dobrze wie, ogórecznik lekarski. Moim zdaniem, jeśli facelia to królowa, to ogórecznik jest królem. Niby podają tylko 200 kg z hektara, co też nie jest mało. To dużo chętniej oblatywany jest przez pszczoły i to nawet do późnych godzin, nawet i o 9 godzinie można zaobserwować jeszcze na nim pszczoły. Także naprawdę go chętnie oblatują. Tak obserwuję, czy to są już zawiązane nasiona, czy to pępcze. Tak, już tu są nasiona zawiązane. A tu jeszcze kwiatki, ale on już chyba będzie powoli, powoli kończy kwitnąć. Trzeba obserwować, jak z dolnych tych zaczynają się wysypywać nasiona, czarne są. Na razie jeszcze są zielone. To wtedy trzeba go kosić na pokos. No w tym miejscu ogórecznik jest w miarę w porządku. Żeby wszędzie taki był, to bym się cieszył. Ale nie jest. Trudna roślina w uprawie. Nie oszukujmy się. Ja się jej uczę. W zeszłym roku praktycznie nic nie zebrałem, bardzo mało. W tym roku może się uda coś więcej zebrać. Ale za to odwdzięcza się tym kwitnieniem, że pszczółki naprawdę go kochają. Także i wydajność miodowa też jest fajna. To jest taki król po prostu. Kapryśny, ale król. Nie ma żadnych środków ochrony roślin na niego, żadnych oprysków. Tutaj raz było przedwschodowo opryskiem totalnym robione i powschodowo chwastownikiem. I na tym koniec i widać, że no, trawy trochę jest. Tutaj akurat gdzie jest gęstszy, no to sobie jakoś tak poradził. A gdzie był posiany zgodnie z zaleceniem 10 kg na hektar, to kompletnie sobie nie radzi, za rzadki jest. Dlatego ja bym go polecał siać 20 kg na hektar do 30 nawet. Wtedy jest szansa, że sobie chociaż trochę poradzi z chwastami. Nie znosi gliny, na takiej ciężkiej glinie już w ogóle sobie nie dał rady. Ale za to na innych, tu taka średnia glina jest, to sobie jako tako daje radę. Mówię, że ciężki w uprawie, ja się go uczę, ale za to odwdzięcza się tym, że go pszczółki kochają. 8 godzina pochmurno, a tu jeszcze jest szał. A strach pomyśleć, co się będzie działo w południe. A ty, kochanie, co?
Co ty taka niemrawa? Będziesz nocowała? Ej, co ci? Dziubdziusiu mały. Nieważne. Jak się uda, to będę miał jakieś nasiona na sprzedaż, jak się uda zebrać. I polecam, czy to w siewie czystym, czy do mieszanek. Naprawdę fajna roślinka. Co też zaobserwowałem u siebie, sam się później potrafi rozsiewać. Jak się rozsieje, to sam potem kiełkuje. W następnych latach też jest tego jakiś pożytek. Także to jest też jego wartością dodaną. Wartością wielką jest to, że jest dużo bardziej wierny w nektarowaniu niż facelia. Czy jest susza, czy pochmurno, czy nawet deszcz kropi, pszczoły go oblatują. Wczoraj deszcz kropi, pszczoły go oblatywały. Także, a na facelii nie było tego. Więc tu też jest kolejny plus. I ja widzę, że pszczoły bardziej go lubią niż facelię nawet. Dlatego ogórecznik jest też fajną rośliną, wartą, godną uwagi. Warto pomyśleć o nim. Trudny w uprawie, bo trudny przynajmniej dla mnie, ale się odwdzięcza, naprawdę. Ile pyłku z hektara? No nie znalazłem takich danych, szukałem, nie znalazłem. To jest zbyt chyba niszowa roślina, żeby to były jakieś dane na ten temat. Mówię, że pachnie ogórkami. Ja tego nie czuję. Żeby to mi przypominało mi zapach ogórków. Nie wiem, dla mnie to normalnie jak jakaś trawa pachnie. Może się nie znam. Za to nostrzyk pachnie oryginalnie, ale to nostrzyk będzie później. W kolejnym odcinku będzie nostrzyk. No nie wiem, co więcej powiedzieć. Sieje się go na wiosnę, kwiecień i kwitnie teraz. Podobnie terminy siewu i kwitnienia jak facelia, to się zazębia. Więc można by to razem posiać, troszkę gorczycy dorzucić. Naprawdę fajny pożytek byłby. Można to posiać później, to będzie później kwit, wiadomo. Co do głębokości siewu, no to te może śmiało siać na 3-4 centy. On zejdzie, tylko że długo wschodzi. 4 tygodnie potrafi wschodzić. Więc to też troszkę mu dlatego jest podatny na zachwaszczenie, bo długo wschodzi. I z początku rośnie powoli. To też jest taką właśnie jego troszkę wadą. Ale no, tam widzimy ostrożnie. To jest chwast, którym sobie nie radzę kompletnie. Ale to nie o tym teraz. No nie wiem, co tu więcej powiedzieć o tym ogóreczniku. Naprawdę warto się pomyśleć o nim. Jako roślinie dla naszych kochanych dziewczynek skrzydlatych. Nic, ja troszkę odsapnąłem i pędzę dalej. Zobaczcie, co się dzieje, póki jeszcze nie jest ciemno. To tyle.